Już nie youtuberzy, a proplayerzy rozkazują mi w Fortnite. I to nie byle jacy proplayerzy. Ponieważ w dzisiejszym odcinku będę musiał wykonać wyzwania od Kubixa, Artura i Adwiska, którzy grając w Fortnite łącznie zarobili prawie milion złotych. Prawie. Oczywiście na wykonanie każdego zadania mam trzy próby. Jeżeli mi się uda, to jest super, a jeżeli nie, to czeka mnie kara. sześćdziesiąt trzy tysiące polubień i lecimy z kolejnym odcinkiem z prosami. Napiszcie, kogo chcielibyście zobaczyć. I z góry dziękuję za wpisywanie kodziku Jacob w sklepie Fortnite oraz zasubowanie kanału z dzwonkiem tam na dole. Plus wbijajcie na jak jacob kropka p l, ponieważ powolutku pojawiają się rozmiary, które się wyprzedały. A teraz lecimy.
Siema Jacob, tutaj Kubix, najlepsza osoba z angielskiego, jak to mówią.
Siema Kubuś.
Jako że jest ja tutaj jestem najlepszy z angielskiego.
Skromniacha.
Musisz zagrać trio arenę z dwoma dziewczynami,
Z kim? Skąd ja mam wziąć dziewczyny?
komunikując się po angielsku. W sensie ty masz się komunikować po angielsku, dziewczyny mogą po polsku, nie? Ważne, żebyś ty komunikował się po angielsku.
Aha!
Musisz zagrać na swoim main koncie, gdzie masz tego czempiona, żebyś nie grał na jakiś, wiesz.
Na jakiś wiesz.
I musicie w tej grze zrobić przynajmniej dwanaście killi.
Ile?
Mają być teamowe kille, nie, nie że ty masz dwanaście, tylko teamowe z dziewczynami razem, nie?
Uff.
Mam nadzieję, że sobie poradzisz, trzymaj się, yo.
On wcale nie ma takiej nadziei. Ale miłego. Zaproś do ekipy? Zaproś do ekipy. Ale że spocone piłkary. Hi girls.
Nie!
Nie!
Psycha siada.
Wiecie co robimy?
Że ty mówisz do nas po angielsku.
Przysięgam, że cię nienawidzę w tym momencie.
Dlaczego mnie nienawidzisz?
No ale dlaczego po angielsku?
Kubiksa zapytaj.
Wiesz, ile mam punktów na arenie?
Ile?
Zero.
So, where are you going to land?
Ja ci powiem. Tutaj.
Please remember that we have to make twelve kills.
Nie.
dwanaście to jest takie najniższy próg.
No one's here. Oh, one team, one team, one team.
Sobie.
I have shields. Patrycja, come here.
Siema.
One more here and go upstairs.
Dobra, idę.
Faster, faster, faster. Girls!
<laughs> Jestem.
No biegnę, no! Ej, chcesz charge'a, Kuba? Mogę ci dać.
Kasia, yeah, we can make trade. Thank you.
Ale jestem dobra dla ciebie, co?
Ja chcę pompę jakąś.
Yes, you are the best. I see one guy. I'm dead. I got sniped.
Nie no, ja go biorę na plecy!
Ale ja nawet nie mam...
No!
Co ja mam zrobić z P M szarym, ty mi powiesz? Jeszcze mam jakiś, nie wiem, co się dzieje.
Okay, <laughs> you are dead probably.
<clears throat> Ale wiesz, dlaczego tak jest?
Boże.
Bo się za mocno rządzisz i poleciałeś sam, bukiejowiec jakiś.
No!
Tak!
Dobrze, krótko z nim.
I didn't W key.
Idę się rozebrać, bo nie da się tak.
<laughs> Nie mogę słuchać.
Wait, what? What are you going to do?
Gorąco mi, Kuba.
Can you explain me how to say wykręciło in English?
Um, tak.
Tak myślałem chyba to.
Thanks, thanks.
Tak, myślę, myślę, że tak.
Are we going to land on Wylewik?
No można i wylewik, nie?
Okay.
Chodźcie na beczki może. Co jest? Nie no, Kuba, sam wziąłeś te beczki?
Oh! No!
Sięgam, masz pół I Q.
I didn't see barrels here.
Mhm, mhm.
Really? You have to trust me.
Tak było. Oh, really? Ostro tak jak chili?
Patty to bad bitch.
Uh, uh, one guy near me.
Czekaj, potkę piję, już biegnę.
I, I killed him, I killed him.
Jezus.
And one more is coming.
Ok.
What the fuck?
I na ciebie wchodzi.
Yeah, I see, I see, I see. He's below me. Let's push him.
Dostał siedemdziesiąt dwa.
One dead.
And one more low.
Leży.
Perfect, girls.
Nice.
Okej.
A gdzie biegniemy?
I have no clue.
No rifta, widzowie.
Three, two, one, go. Good luck. One, one guy here. We need to push him.
Ale tam jest ich dwóch.
Be careful, be careful, be careful.
Snajpę mu daję. No i... O kurde, leczę
Oh!
Ja dostałam snajpę.
ją.
Taką potężną snajpę dostałam.
From which one? One low, one low! He's really low. We need to kill him together.
Czekaj.
Help me, help me, help me.
Ona mnie leczy, chwila.
Już! Już!
I killed him, I killed him.
No, dobra.
Oh, Pat is dead again.
Dobra, dzięki.
Jeszcze.
One is low, one is low. Kasia, what's going on?
Dead. Dead.
I, I knocked one more, so we need to find him.
No już, e, spadł, gdzieś na mnie jest.
Where, where, where?
Tu, tu, tu.
Okay, I got in your box.
Na mnie! sto szesnaście mniej!
Yeah, okay, perfect, let's go.
Dead!
Ej.
Ja pierdzie.
Kasia, I love you.
Nie no, jest dobrze, widzowie.
Like in game, you know, nie?
Aha, dzięki.
Możecie podnieść moją kartę na przykład.
A gdzie ty jesteś?
Your card? No. <laughs> I don't think so.
A, dobra.
<laughs> Okay, I took your card.
Dobra.
E, impulsy chcesz, czy nie?
Tak, mamy sześć.
Yeah, I'd like to.
Dobra, a ja wzięłam, ok, nieważne.
So why did you ask?
Za długo zwlekałeś z odpowiedzią. Dzięki.
You're so mean.
Patrycja, biegnę po ciebie. Będziesz jak nowonarodzona.
No.
No kurwa!
<laughs> I'm going for her.
O. Wiesz co?
I don't know what's mean so. No, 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 no!
To.
What the fuck? Follow me, follow me, follow me.
Słuchać.
Three guys on me.
Nie płacz, już biegnę.
Okay, okay, I'm not crying. Uh, one guy on high ground.
O! Daj go, Kasia.
He's low, he's low.
E, u mnie w boksie.
Dead, dead, dead.
Dobra.
One more.
Drugi skacze tam.
Yeah. He's really low, he's really low.
Ale parówka!
Yeah, I killed him too.
Boże.
Where is the last? Where is the last?
Widzisz, Kasia?
One more team on us.
Na mnie słabo.
What are you going to do? One guy on me, he's so low.
Siedzą tam! Mają!
I killed him.
Leżą.
Yeah.
Jeszcze jeden.
I'm going to take items.
Cicho, podniosę ją.
Uh, oh, on me, on me! In my box! Okay, I killed him.
Nice!
Dobra.
What the fuck?
Kurwa.
Dobra.
That was so lucky.
Ale oro.
Would you like to play F N C S with me?
Jasne, że tak.
Pewnie.
But I asked only Kasia.
A, dobra, dobra, opluwa mnie jeszcze.
<laughs> No, because I knew that you will agree.
Dobra, taki właśnie jesteś.
I'm going to revive you, but please just tell Slurpshack like Kubix.
Słup... Slupczak.
Zostaw mnie.
Tak.
No.
Ale zamulamy, co?
Yeah, exactly.
A few moments later.
He's separate. We can push him, we can push him. Minus seventy, minus seventy.
Dajcie mi...
Low, low, low. Crack, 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 crack on me.
Dostał trzydzieści dziewięć. No mało.
But white or what, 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 what? Yeah, I killed him, I killed him. Perfect. I have present for you.
Dwa jeszcze.
O.
We are together in the box and we are close.
Dobra, idę stąd.
Dobra, przyszłam
<laughs>
<laughs> Yeah, me too.
do was. Mam zepsuć zabawę.
He's going to push us. Yeah, he's pushing us. Be careful, be careful.
O!
He's cracked, crack, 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 crack. I killed him, I killed him. We need just one more kill. Above, above, above.
O.
You're alone, you're alone.
E, dostał dużo.
No, no, no. Yeah, perfect, Kasia, you're the best.
Pięć H P. Jeszcze strefy mamy, nie no, zajebiście jest.
Jak jest?
Dobrze jest.
Follow me if you can.
Mam chłopa na sobie.
No, Kasia.
No i dół?
Oh, Kasia.
Nie, ja już byłam tak obita od strefy.
He's so low. What's going on? I have problem.
I to duży.
Okay, I killed him.
Jesteśmy uratowani.
I don't think so. One guy here. Let's go, let's go. Okay, I knocked him.
Co jest?
I see him, I see him. Woo!
O.
I'm going high ground.
Y
Oh, I haven't got mats. One jumped and the second one jumped too.
What's going on? The second one guy killed me. Dobra, dziewczyny, zarąbiście jest. piętnaście fragów, co jest?
Siema Jacob.
Dzień dobry, Artur.
Przygotowałem wyzwanie dla Ciebie. Będzie ono polegało na zamienieniu ze sobą klawiszy
Proszę, tylko nie to. Jakby ja od zawsze, dosłownie od zawsze gram na swoich bindach.
A z D, W z S i mouse jeden z mouse dwa.
X kurde D.
Na takich bindach musisz y, zabić pięć osób, a miejscówkę możesz sobie sam wybrać. Powodzenia.
Dzięki, Artur, za powodzenie. Ruch do przodu S, ruch do tyłu W, ruch w lewo D, ruch w prawo A. A, i to nie wszystko. Ściana mouse jeden, schody mouse dwa. Zastosuj. Nie, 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 w żadnym wypadku arena. Co jest? Jaka faza? Koloseum. Do przodu, czyli tak jakby do tyłu. Lewo to prawo, prawo to lewo. Ziomek! Na spokojnie, powolutku i po cichutku. Co on robi? Wyskakuje. Zabijamy go! Let's go! Jest pierwszy frag. I duża potka. I niebieski charge. Ściana to rampa, rampa to ściana. Będę pamiętał. Coś jedzie. Jakiś typ. Co on robi, co on robi, co on robi? Walcz! Byku, walcz, walcz, walcz! On ma zero. Podjeżdżamy go. O kurde, czekaj w tą stronę. Let's go! No do przodu biegnij, no. Podnosi macy. Nie jest w sumie aż tak źle, jak myślałem, że będzie. Typy. Hedzik Jacob. No dobra, w ciało. Jeszcze raz, jeszcze raz. Kamyk. Ziomek. Chodź się bić. No masz zero, byku. O kurde, on mnie zabije. Nie, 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 Jacob, nie w prawo. Dobra, mam to. Podnosi temki. Zabuduj. Nie rampami. No debilu, zabudujesz? Dzięki. Edit działa normalnie. Kolejne typeczki. Pojechał. A tamten ziomek go goni, więc mogę go zabić. Let's go, let's go, let's go. Jeszcze boty do niego spamują. Gdzie on jest? Obieguwa. Na cicho, na cicho. Mam go. On o mnie nie wie. Let's go. Jak totalny frajer ich zabijam, ale zabijam. Już tylko ostatni kill. Ziomek. O nie, to Mandalorian. Uciekam, uciekam, uciekam. W lewo, w lewo. W to drugie lewo, Jacob. Ktoś tu był. Biją się. Do góry, w sensie do góry rampą, no. Robimy dwieście I Q. Nie w tą stronę, no debil. Bezpieczna odległość zachowana. On tu jest. Ja pierdzielę, Jacob, zabij. Nie, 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 zabiłem. jeden H P. Mam pięć fragów. Jakiś ziomek tu jest. Najgorzej. Na mnie. Nie trafiłem go. Ja pierdzielę, przecież ja nie umiem budować, no. Zabiłem. To jest niemożliwe. Mam wrażenie, że mój movement jest na tyle nieobliczalny, że ci ludzie nie do końca wiedzą, co ja robię i przez to ja ich zabijam. Bo jakby oni nie mogą mnie trafić. Scar. Jakiś ziomek. Ja pierdzielę, nie to zabudowałem. Ziomek na mnie jest. Co on robi? Zabuduj, Jacob. No nie zabuduję, no. Tragedia.
Siema Jakubski.
Siema Olaf, powiesz mi, dlaczego wkleiłeś się w Travisa Scotta? I to nieudolnie. Popraweczka.
Przygotowałem dla Ciebie wyzwanie. Masz zabić dwie osoby tak zwanym Advice Classic. Masz na to trzy gry, a tryb to solo.
Wytyfy, jakie to było szybkie. No ale dobra, lecimy.
Na koniec znowu arenka. Wyląduję tutaj i na spokojnie sobie wszystko zlutuję. Kewik, kokos, papryczka. Lecimy. Tutaj jest ziomek. Cyk. Gdzie on jest? Za mną jest ten typek. Dobra, on ma mało. Leży, let's go. Jak dziwnie się porusza normalnie. Podjeżdżamy. Ziomek pode mną. Nade mną? Tak, nade mną, nade mną, nade mną. Dobra, dostał. Mam go. Box. Ma mało. Kolejny nas podjeżdża. Co on robi? On ma mało. Tutaj mam ziomka. Cyk, cyk, cyk. Ziomek leży, let's go. I kolejny mnie podmienia. Dostał box. Uspokój się. Cyk, dostał. Jeszcze raz dostał. On ma mało. Ty, może ja go skolapsuję. Advice Classic. Spadaj, spadaj, spadaj. A, nie ma go. Widzę tego ziomka. Dostał. No byczku, ja nie mam za dużo matsów, no. Otwórz się. Otworzył się, let's go. Nie no, jeszcze jakiś typek nas podjeżdża, serio. Ściany mu tutaj wstawiłem. Chodź się bić. Dobra, tego gościa zabiłem. Kurde, ale ja muszę zacząć kolapsować. Co jest? Zboksował mnie jak rybkę, dobra, umarł. Macy, macy, macy. Mam dużo maców, więc potrzebuję tylko i wyłącznie bounce padów. Jakby mój plan polega na tym, że wchodzę z kimś w build fight, po czym skaczę bounce padem na dół i go kolapsuję. O, albo skolapsuję dwóch gości, którzy mają build fight. Kolapsuję go! Albo nie. Albo go kolapsuję? Leci w dół, leci w dół. Dostał pięćdziesiąt z tego. Oddaj mi bounce pady, byku. Do ciebie mówię, no. Bounce pad, bounce pad, bounce pad. No i drugi mi wchodzi na plecy, przez to jest taki żart. A ten uciekł. Umarł. Bounce pady. O kurde, idealne do kolapsowania. Szybki kolaps. Lećcie, misiaczki. Aha, tylko lód leci. No zróbmy jakiś build fight, byku, no. Biega pode mną. Zabiera macy. Oho, super, jestem w twoim boksie. Chodź tu. Dobra, dostał sto czterdzieści. On jest martwy, ale co z tego? To mi się przyda. To jest idealne do schodzenia z high groundu. Jestem w strefie. I mam jakiegoś ziomka. Wychodzimy sobie na build fight z tym typem. Zakręćmy się wysoko. Czemu on się nie kręci? No kręć się, kręć, byczku. Dlaczego wszyscy ludzie grają tak pussy w tej grze, no? Czy ktoś może walczyć? No i czemu siedzisz w tej boksie? Bijemy się do góry, you know? Nie no, ci ludzie chyba nie wiedzą, co to. Ziomek ma R P G. I tutaj jest. Jakbym go zabił, to byłoby zarąbiście. Mam R P G. No teraz to już w ogóle mam wszystko. Fortnite się zmienił. Brakuje tutaj graczy z jajami, którzy teraz by wyszli i ze mną zaczęli walczyć. O, nice, jest taki człowiek. Kręć się, kręć. Byczku, kręcimy się, dawaj, do góry. Let's go, kręci się. I od razu ucieka, nie? To jest taki dramat. Ale mnie wkurza takie coś, nie? To jest takie dno, byku. Takie dno. Podmieniam cię. Mam tutaj boksa, dostajesz hita. No i czemu tak robisz? Czemu jesteś takim bobasem? No i ktoś cię zabija. Ja myślałem, że na arenie będzie łatwiej, bo jest więcej spoconych gości, którzy potrafią się kręcić. Ale zapomniałem, że to są takie pipi. O kurde, jakiś ziomek do mnie spamuje. Nie no, ziomek mi robi Advice Classic, to jest żart. Kręcimy się, byczku, do góry, do góry. Kolapsuję go, to się musi udać, to się musi udać. Spadł. O kurde, ja też spadłem. No nie udało się. Daj mi jakieś H P, byczku, dzięki. Do strefy. Mam zero maców, muszę złapać refill. Daj mi refill, daj mi refill. Byku. Masz zero, musisz być moim refilem. Ty też masz zero, też możesz być moim refilem, dzięki. I ostatniego ziomka mogę skolapsować. Kolaps, kolaps, kolaps. Ostatniego ziomka skolapsowałem, muszę zabudować, muszę zabudować. Zabudowałem, let's go! Mamy jednego fraga Advice Classiciem. I jakby zero zgonów z mojej strony. Czyli wydaje mi się, że jakbym zrobił jeszcze jednego takiego fraga, to Advice by mi to zaliczył.
Jest typ. Podnosi kamyk. Free matsy. Jakiś chłop zabudował wodospad. W sumie to jest nawet mądre dla mnie. Do góry, do góry, byczku, buduj się. Tak. Co ty robisz? Nie tak łatwo, kolego. Oj, nie tak łatwo. Zabuduję tutaj ten cały dół. No i jak ktoś spadnie, tak trochę jakbym go zabił z wysokości. To będzie taki fake Advice Classic. No muszę to skolapsować. Lecą. Dostał trzydzieści osiem. Ale czemu nie zginął? Do strefy. Jeden ziomek biegnie i leży. A drugi jest tutaj. A trzeci tyle, co przyjechał do strefy i ma zero. Oho, to jak ktoś jest. Free headzik, pozdro. Więcej bounce padów. Gościu do mnie idzie. Chodź się bić, chodź się bić, idziemy w build fight. Let's go. No i typ uciekł. Nawet sobie nie zdajesz sprawy, jakie to jest przykre. O tobie mówię, no pozdro. Dwie osoby mi zostały. Czekamy, aż zaczną się bić. O, jeden kolega sobie biegnie. Biją się, budują się do góry. No i typek ucieka. Tamten go goni. To będzie łatwe do skolapsowania. Czy ja mam strefę? Mam, czyli na spokojnie czekamy.
Two seconds later.
Buduj, buduj, buduj. Dobrze, buduję. Ja sobie za nim spokojnie pobiegnę. Tylko czemu ja mam high ground? Dobra, oni się ze mną biją o ten high ground, let's go. Muszę go tylko skolapsować. No i ziomek poleciał na mnie bounce padem. Chodźcie do góry, chodźcie do góry. No borowiczki do góry. Strefa go zabiła. Chodź do góry, chodź do góry, chociaż ciebie zabiję. Nie no, tego też strefa zabiła. Casual. Polecę sobie tutaj. Kupię dubeltówę, zabiję jakiegoś chłopka, a z kolejnym ziomkiem pójdę w build fight. No to się walimy. Schodzę sobie kulturalnie szybciutko na dół. Szybko kolapsuję tego typa. Proszę, spadnij. Jest Advice Classic i zginął od strefy. Nie chce mi się. Tu jest jakiś chłop. Ej, byku, nie strzelaj. Kolega chyba nie rozumie. I też zginął od zona. Po prostu nie da się tego zrobić, no. Oho, klepią się tutaj. Buduj do góry, no. Ten poleciał impulsem. A ten drugi biegnie. Jak ja mam go skolapsować? Umarł od strefy. A ten co robi? A ten drugi mnie puszuje. To ja uciekam, pozdro. Advice Classic. No i ziomek leci, no musi zginąć, musi zginąć. No nie zginął. Advice Classic. Ziomek mi skoczył na głowę. I mnie zabił. Nie da się, Adwisek po prostu się nie da. Oczywiście ja czekam na karę, a wam wszystkim życzę miłego dzionka. Do następnych, trzymajcie się, piona.